Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj, moi drodzy, odcinek specjalny. Przychodzę z pracy, patrzę, a tu przesyłka od zaprzyjaźnionego kanału Mejkap Mejkapowski, czyli od Michała. Bardzo Ci, Michał, dziękuję za tą przesyłkę i zaraz tu pokażemy widzom, co tutaj dostałem od Michała. Mianowicie dostałem tak. Oczywiście dostałem wspaniały list i dwie zdrapki Ekstra Pensja oraz lotek i coś jeszcze, coś naprawdę bardzo oryginalnego, coś bardzo takiego nietypowego, unikatowego powiedziałbym, czyli słynną drapaczkę, jaką widzicie często u Michała na kanale, którą drapie zdrapki. I ja tą drapaczką dzisiaj będę się uczył te zdrapki zdrapywać. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobrze, list i kopertę na razie położymy na boku. No i ten pierwszy raz spróbuję zdrapać I Love Lotek tą zdrapaczką. Zobaczymy, jak będzie szło. Proszę bardzo, szczęśliwa zdrapka i drapie się naprawdę super. Jest słoń. Naprawdę super się drapie i zobaczymy, za ile jest słoń. I jest, proszę bardzo, słonik za 2 zł. No i gra numer 2. Proszę bardzo, dwa słonie, ale Michał ma szczęśliwą rękę do zdrapek. Piękna zdrapka. Oho, hop, moi drodzy, 10 zł w zdrapce I Love Lotek. Michał, naprawdę super niespodzianka. Naprawdę ma szczęśliwą rękę. Sami widzicie. Dwa słonie po 4 zł i słoń za 2 zł. Mamy 10 zł w lotku. Aż się boję, co będzie w ekstrapensji. Sprawdźmy to, moi drodzy. Wygrywające liczby to 33, 23, nie, przepraszam, 13, 23, 31 oraz 18. Jeszcze muszę troszkę wprawy nabrać w tym drapaniu, ale na pewno nabiorę. Mamy tak. Jest 19. Kolejna liczba to 24, 34, 11 oraz ekstra pensja. I ostatni dolny rządek 35, 12, 29, 22 oraz 21. Czyli ta zdrapka jest przegrana, ale naprawdę w zdrapce za 2 zł 10 zł wygrać to jest naprawdę coś.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję Michałowi oraz oczywiście zapraszam na jego kanał Mejkap Mejkapowski. Oczywiście ja wiem, że każdy z Was na pewno ogląda Michała i jego kanał, ale tylko mówię, jeśli ktoś nie ogląda, to tam będzie pod moim filmem link w komentarzu, dlatego naprawdę warto. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam wszystkich. Cześć.